Hej, tutaj Maciej. Witajcie. W jednym z poprzednich odcinków mówiłem, że potrafię ocenić burgera po zdjęciu. W takim sensie, że po zdjęciu potrafię ocenić, czy burger jest warty spróbowania, czy też nie. Dziś postaram się Wam wytłumaczyć, jak to robię. Na początek takie zdjęcie, czyli znany Wam dobrze Big Mac. Tyle, że to zdjęcie to jedno wielkie oszustwo, bo w rzeczywistości bliżej Big Macowi do tego. Wszystkie fast foody kłamią w ten sposób. Te kanapki nie dość, że są stylizowane, a składniki są podklejane plasteliną tak, by dobrze wyglądały, by dobrze się prezentowały, by człowiek na ich widok chciał je od razu zjeść, to jeszcze poprawiane są w Photoshopie, choć teraz to nawet nie wiem, czy w całości nie są one renderowane komputerowo. Technika poszła tak do przodu, że jest to w sumie możliwe. Na całe szczęście jeszcze nie jemy wydrukowanych w drukarce kanapek. Ale i to nas pewnie w przyszłości czeka. W każdym razie chodzi mi o to, że po zdjęciach promocyjnych nie da rady w jakikolwiek sposób ocenić kanapki, a o wiele większą wartość ma zdjęcie rzeczywiste burgera. Najlepiej takiego burgera, który nie jest wcześniej w żaden sposób stylizowany i jest po prostu przeznaczony dla zwykłego klienta. Początkowo chciałem Wam pokazać to moje ocenianie burgerów po zdjęciach na przykładach swoich fotografii, ale później stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu, bo przecież skoro sam robiłem te zdjęcia, to później sam jadłem te burgery i doskonale wiem, pamiętam, w większości przypadków przynajmniej, jak one smakowały. I tym mógłbym się tutaj jednak zasugerować, a nie taki jest cel tego filmu. W związku z tym na swoim fanpage'u na Facebooku, link do niego znajdziecie w opisie filmu, poprosiłem swoich widzów i czytelników o podesłanie zdjęć burgerów, które są ich autorstwa. Dostałem ich bardzo dużo, naprawdę zostałem zalany zdjęciami burgerów. Ale wybrałem kilka, no w zasadzie kilkanaście, które pomogą mi wyjaśnić, o co mi tak naprawdę chodzi. Kiedy patrzycie na burgera, pierwsza rzecz, która Wam się rzuca w oczy, to bułka. Od razu pragnę uciszyć tych, którzy twierdzą, że bułka w burgerze nie ma znaczenia. Bułka w burgerze ma ogromne znaczenie, bo potrafi zniszczyć wszystko. Spójrzcie na to zdjęcie. Nie wiem, kto i kiedy wymyślił, że ciemne buły z dużą ilością ziaren są dobre do burgerów, ale totalnie nie miał racji. Nie wiem jak wy, ale ja nie zgadzam się na to, by smak bułki dominował smak wołowiny w burgerze, a tak się niestety w takich przypadkach dzieje. W dodatku ziarna mogą skaleczyć podniebienie, co naprawdę nie jest fajne. Podobna rzecz tyczy się bułek uwalonych sezamem. Gdy widzę taką bułkę, To od razu wiem, że burger może i będzie niezły, ale na pewno nie będzie zaliczać się do najlepszych. Nie zrozumcie mnie źle, sezam czy czarnuszka, czy jakakolwiek inna posypka może być fajna, tyle że musi być ona podana w dość subtelnej ilości, tak jak tutaj albo tutaj. Kiepsko zapowiadają się też bułki, z których się wręcz sypie, tak jak w tym przypadku. Ta bułka po prostu wygląda na starą. Niezbyt zachęca również mnie ta bułka, choć nie do końca potrafię wyjaśnić dlaczego. Jak więc powinna wyglądać doskonała bułka do burgerów? Na przykład tak lub tak. Idealne jest lekko maślane, zwarte i w żaden sposób nie napompowane pieczywo, a najlepsza bułka jest po prostu akompaniamentem dla wołowiny, a nie walczy z nią o uwagę konsumenta. Poza tym trzyma całość w ryzach i nie rozwala się podczas jedzenia. Okej, sprawę bułki mamy już za sobą, czas więc na to, co jest w środku. Niestety, jeśli chodzi o mięso, o kotlet z mielonej wołowiny, czyli to, co w zasadzie jest w burgerze najważniejsze, trudno wywnioskować coś po samym zdjęciu. Często tego mięsa po prostu nie widać, tak jak tutaj. Poza tym, nawet jeśli je widać, to niewiele można o nim powiedzieć. Na przykład o tym tutaj powiemy, że to naprawdę solidny kawał mięcha, ale nie da rady stwierdzić, jak on jest wysmażony, czy jest soczysty i tak dalej. Sprawa jest prostsza, gdy mamy zdjęcie burgera przekrojonego w pół. Tutaj widać, że wołowina jest w środku różowiutka, co dla mnie i pewnie dla sporej części z Was byłoby dodatkowym atutem. Widać to także tutaj. Przykład burgera nadgryzionego. O wiele łatwiej ocenić pozostałe składniki. Tutaj na pierwszy rzut oka wygląda ten burger na bogato, ale od razu widać też, że krążki cebulowe są z mrożonki. Swoją drogą większość burgerowni wrzuca takie krążki cebulowe do swoich burgerów, więc miejcie to na uwadze przy ewentualnych zamówieniach. Różnorodność dodatków jest tutaj naprawdę spora i można przypuszczać, że nie wszystko będzie ze sobą dobrze komponować, a już na pewno, że coś opuści burgera i wyląduje na talerzu jeszcze w czasie konsumpcji. Ostatnia sprawa, bekon. Bekon jest bardzo ważny, już sama jego obecność podbija ocenę burgera. Niestety czasem burgerownie potrafią go spieprzyć. Bo wiecie, bekon powinien chrupać, a nie się ciągnąć. Tutaj macie przykład naprawdę dobrze przygotowanego bekonu. Mówię to wszystko po to, abyście coś zrozumieli. Niezależnie od tego, czy lubicie takie bułki i taki bekon jak ja, bo może lubicie napompowane i uwalone sezamem pieczywo oraz ciągnący się boczek, przed wizytą w danej burgerowni wejdźcie na Instagrama i sprawdźcie zdjęcia zrobione w konkretnej lokalizacji. Prawdopodobnie zobaczycie sporo fot, które będą dużo mówić o serwowanych w tym miejscu burgerach, a wy dzięki temu będziecie mogli zdecydować, czy warto pójść do tego lokalu, i czy warto wydać w nim swoje pieniądze. Oczywiście musicie też pamiętać o tym, że tak jak zdjęcie da się upiększyć, tak jeszcze łatwiej je skopać. W gorszym świetle wiele apetycznych burgerów może wyglądać całkowicie nieapetycznie. Pamiętajcie też, że zdjęcie to jednak nie wszystko. Idzie wiele, naprawdę wiele wyłapać po jednej fotografii, ale o wiele więcej powie Wam zmysł smaku. Niemniej stwierdzenie, że jedzenie ma smakować, a nie wyglądać, nie do końca jest prawdziwe. W większości przypadków sprawdza się raczej wymyślone przeze mnie powiedzenie, że dobre jedzenie dobrze wygląda. W podobny sposób można podchodzić do wielu dań, nie tylko do burgerów. Taka pizza jest równie wdzięcznym obiektem analizy. Po prostu trzeba tylko wiedzieć, na co zwracać uwagę, co nas tak naprawdę kręci w danym daniu, co w nim lubimy, co dla nas jest ważne i wyciągać wnioski na podstawie zdjęć, a później porównywać to z naszymi wrażeniami smakowymi. Dzięki za wysłuchanie do końca, to wszystko na dziś, widzimy się niebawem. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzach i pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapce w górę i obejrzeniu poprzednich moich filmów. Na razie, cześć, smacznego!